Please don't fear me, because I know what I want. Please deliver me, that soft part of your soul that makes you freeze time. Staring in at yourself, it's time to step outside onto the path you once made.
Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii z gry Total Overdose. A ostatnio zabiliśmy Cesara Moralesa, który podobno współpracował z nim Papą Muerte. Jednak jego tożsamości, właśnie samego Papy Muerte, wciąż nie znamy. Zatem wsiądźmy na ten motocykl, udajmy się do naszego kolejnego zadania głównego, które teoretycznie mógłbym odpalić sobie z menu. I chyba tak coś zrobię. Misja The Car Dealer.
It's a letter to Cesar Morales signed P M. Weird thing is, you're mentioned in it.
Translate for me.
My dear friend Cesar,
My dear friend Cesar, our friend in the D E A, the Eagle, has sent us a warning. A freelance agent has infiltrated your organization. His mission is to lead an armed group of D E A agents to the factory. Let him work hard. Let him lead the D E A squad into an ambush, and then kill them all. You will need heavy equipment for the operation.
go to Elvis Autos and get the equipment from his garage. I know you will do your best in this important matter. And finally, it's signed with the initials P M. Listen, you better pay Elvis Autos a visit. And be careful, your face is on posters all over town.
For you, I'll do it.
Hey, Ram, what did you find?
Think I'll go and see a guy, Elvis. He got something cooking with some mystery dude called P M. They plan to kill you and the other cops. That sucks, man.
Elvis? P M? Ram, this sounds like Papa Muerte, the drug lord Dad was after when he died.
Whoa, hold on. Are you saying this Papa guy was involved in Dad's death?
I don't know if he even exists. No one's ever seen this guy. He's like a myth with the criminals down here. Like the devil or something.
Listen, if this is just some kind of crazy story to keep me...
Oh, for Christ's sake, how low do you think I would go?
Sorry, man. Where's this Elvis guy?
I'll help you get in there. But Ram, if this P M is Papa Muerte, you gotta be careful.
Careful like red and blue wires kind of careful, you mean?
Listen, That was just...
Just let me handle this my way, man.
Dokładnie, zrobimy to po swojemu. A żaden papomerte nam nie przeszkodzi w wykonaniu naszego za zadania. Coś tam było? Nie, tylko drabina. Hmm. Czekajcie, co my tu mamy w ogóle? To może nie wystarczyć, wam powiem. Moment. Okej. Dobra, wiedźmy im z byka, dobra.
Spicy move.
<laughs> Hello! Woohoo! Jebot! I jebot! Nie, sorry, nie jebut. Ole! <laughs> Ole!
Use the elevator up on the roof and slide into the Elvis shop.
O, już się skończyło. Szkoda trochę, a chciałem sobie poszaleć. Jeszcze trochę jako El Toro! Fuck!
Spicy move.
Dobra, zbieramy amko. Zbieram ammunition. Tak, tutaj rozwalamy wszystko, co się da. O! To było konkretne. Okej, już mamy z powrotem El Toro. Combo trzynaście. Złapaliśmy przy okazji czapunię. Wjeżdżamy na górę. Na pewno nie zdążymy już z combo. A co tam, trzy nas zabitych. Hmm. Tak, dzisiaj się chyba jednak pobawię trochę lokomówami. I... Yeah! No, Ramiro!
You're scrap metal, pendejo.
O! Postrzelajmy z Heavy Handguna. Jebu! Jebut! Okej, kolejna znajdźka. Podnosząca nam poziom zdrowia. Jeszcze tylko dwie sztuki potrzebujemy. Okej, zatem teraz tu zjazd na linię. W końcu się coś załączyło. Okej.
Bird, unalive.
Wow! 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 To było piękne. O, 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 tam ktoś był. I kolega nawet przyprowadził. Jebut! Who's the best? Okej. Adrenalina podniesiona. Wchodzimy szybko na górę. Szybko, szybko, szybko! Aaaa! Zabrakło chwili! Dosłownie chwili zabrakło.
Check out the place. I have no clue where to look or what to look for.
Okej, mamy obadać całe to miejsce. W ogóle coś strasznie ta muzyczka mi nie pasuje, wam powiem. Taka trochę zamroczna jak na Toda. O, dziękuję za hadzika. O, o.
Dobra.
Bullseye!
Zostały nam tylko trzy pociski do naszego heavy handguna. Zatem... Okay. Tu widzę, brama do otwarcia jest. Tu mamy granatnik. I tu jakichś typów, którzy bynajmniej nie mają wobec nas dobrych zamiarów. Zatem Ramiro, błagam, ściągnij go! Ale tam była jakaś cutscenka, ale chciałem włączyć bullet time'a, więc się za bardzo nie udało. Dobra, może użyjmy czegoś znowu konkretniejszego. A niech będzie granat. Dobra, może... Wow! I, i... O! No, poszło. Ładnie, pięknie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy cały czas. Come on, come on, come on. O, o, dobrze widzę, dobrze widzę, dobrze widzę, dobrze widzę. Biegnij, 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 teraz zdążę, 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 zdążę. Ahaha! Czekajcie, bo tam chyba musimy wejść. No, ewidentiko. Oh, yeah. That's how I roll.
Take that. Well, this key seems to be pretty important.
Grease monkey.
Te klucze wyglądają na bardzo ważne, no. Oby były ważne. No, trochę nie wyszło. Nie, czekajcie, mam inny pomysł. Postrzelajmy z czegoś innego, z czegoś, co się lepiej tutaj nada na te zamknięte pomieszczenia. Oh yeah, oh yeah. That's the power. Wow, drzwi w ogóle w drugą stronę otwierające się. Okej, udało się. Hmm. Teraz w drugą stronę. Zaprawdę wam powiadam. Nie? Aha, na górę. O, nareszcie! Dual heavy handgun! Dobra. Aha, tutaj się... Okej, tu jeszcze jakaś znajdźka była. Nie wiem, co, nie wiem, co to konkretnie było i w ogóle wróciłem do punktu wyjścia, bo czemu nie? Ała. Dobra, teraz którędy, powie mi ktoś? A no tak. Wszyscy padli. Przedawkowali ołów. Ożysz, ironio. Przedawkować. Przecież overdose to jest przedawkowanie. Wow! Znowu kolejna operacja ręka, noga, mózg na ścianie.
Tam jest typek. Ale póki co, chcę tu w miarę jeszcze podeksplorować, zobaczyć, może coś będzie ciekawego. Wow!
Spicy move.
No to było trochę nieczyste, aczkolwiek na wojnie nie ma czegoś takiego jak czysta bądź nieczysta zagrywka. Okej, granatnik leci. Wow! A mnie skosił. Wow! What the fuck? Ale ich tu cała kolonia jest normalnie.
Spicy move.
Aaaa! Ale jak mnie skosił dziad. Dobra. Rifle podziałał. Dobra. Dajemy radę, dajemy radę. Jest, póki co. No dawaj, dawaj, Ramiro, Ramiro, nie rób mi tego, no! On tu do ciebie strzela, a ty postanowiłeś koło niego przeładować. Teraz byś mógł pomachać rączką, a nie! Okej, tu kolejny typek. Okej, tu mamy jeszcze granaty, z których z chęcią skorzystam. Zdrowie też już zebrane zostało. Wow, nie za dużo was tu, panowie? Ej, ile on wytrzyma? I przez siebie straciłem kombo, dziadu! Nie, tu trzeba jakichś mocniejszych argumentów.
Spicy move.
O fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck. O, o, machine gun, machine gun, machine gun. Zdjąć kolesia na machine gunie. Dobra, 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 dobra. O, o, fuck, fuck, fuck. Jakie ciśnienie! Pierunie! Jaki... Jaki Saigon! Dobra, dawaj, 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 dawaj go, dawaj! Okej. Wow, co to było? No, dawaj, ja chcę na machine guna. Ja chcę machine guna. Ramiro, no przecież wiesz, że ja tego pragnę. O, dzięki, stary. Gdzie, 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 gdzie? Dobra, tam widzę typek. O, to gaśnicę też się da rozwalać, bo fajnie wiedzieć. Ale to chyba już wszystko w tym temacie. Nie no, tamten jeszcze przeżył, no. A, come on! Dobra, dajcie mi tu. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak, nafaszerować go ołowiem, tak żeby...
Spicy move.
O, ten miał granaty. O fuck, Ramiro, nie! No. O. Dobra, jest flashback. What the fuck? Dobra, udało się. What the? Skąd?
Spicy move.
Dobra, teraz. Okej, dajemy radę. Okej, jest Kałasznikow. Tu jakieś dokumenty.
Hey, Tommy, I found some work sketches showing coffins with secret compartments, all signed P M.
Coffins? That fits Muerte's style, all right. Always does stuff in some freaky way.
Looks like someone's been preparing a small war, too. There's enough empty weapon boxes to support a small army.
I knew it! Something's going down. Something big. See any coffins or weapons?
No, everything's gone.
Okay, this trail is getting hotter. Now it's time to have a little talk with Mister Elvis. Find out where the coffins and weapons are. Marco should know where to find him.
No, Marco.
Órale, Ramiro, mi amigo, you're alive!
Whoa, take it easy, buddy.
I heard you were there at the meat factory massacre, compañero.
O.
So many dead D E A agents.
Lucky I'm not a D E A agent then, man. Now I want to find a dude called Elvis.
Sí, Elvis, comprendo. Uh, problem is that this cat's hacienda is heavily guarded, so you have to get in from the sea without the guards noticing anything.
So I'll need a speedboat? Cool beans.
A, skradanie.
Así es, and the Virgilios have one. But nothing is free. I'll call you as soon as I've arranged the boat.
Okej, misja zakończona. Tak, wszystkie nagrody zebrane. dziewiętnaście tysięcy punktów, okej, spoko. dwadzieścia pięć combo najlepsze. A zatem teraz jeszcze pora na spotkanie z Elvezem. Przeładujmy może co nieco bronię. W ogóle co ja tu mam? Bo ja nawet nie patrzę, w ogóle nic. Nul, zero. Po prostu walę z czego popadnie. To by tłumaczyło te moje długie serie z obrzyna. Czy tam obrzynu? No nie, chyba obrzyna jest poprawną formą, ale widzę coś, co mnie denerwuje. A mianowicie brak zadania głównego. Hmm. Zobaczmy, co my tu mamy. Okej. Okej, tu mamy za zadanie wykonać dziesięć headshotów. Zatem zrobimy sobie jeszcze to zadanie poboczne i mamy na to limitowany czas! Wiem, co tu się do tego zadania nada. O fuck. Wiem, jak się robi headshoty przecież. A!
Spicy move.
Okej, dwa heady już były. Wow, yeah! Dobra, cztery. A! Dobra, spróbujmy może mu... O, to było piękne. Wow! O fuck. Okej, ósmy headzik. Dobra, dobra, dobra. Okej, dziewiąty. Okej, dziewiąty. Teraz już naprawdę headzik. Wyrobimy się, jak zwykle zresztą. Teraz już... Wow! Dobra, postrzelajmy. Rzuć. A co, dobra, molotow to już może być. Wow, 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 co się dzieje, co się dzieje? What the hell is going on? Przynajmniej muzyczka już taka luźniejsza. Dobra, dwa heady. Przy jednym bullet time'ie. No, trochę się tu spawni, wam powie. Tak, zegar już tyka, że zostało mało czasu, a i tak już to... Zrobiłem to zadanie chyba z dwa razy. Właściwie można powiedzieć, że wyrobiłem podwójną normę. Ha! Fajnie, że ich tutaj trochę się zostało. Wow, gdzie, gdzie, gdzie? Okej, tutaj. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Je jebot! Jezu, kombo trzydzieści! No nie wierzę. Czy wszystko za jednym machem zrobiłem? Tak, nabijaj się, natukuj się, nabijaj, punktacja, proszę, rób mi tak. dziewięć tysięcy sześćset punktów. Zobaczmy, czy nam da to zadanie, po-, zadanie główne od, do odblokowania. Mam nadzieję, że tak. Że mam nadzieję, że to będzie to... Jest! Ale tym się zajmiemy dopiero w następnym odcinku. No niestety, trochę szkoda. Aczkolwiek i tak był fan dzisiaj. Zatem dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was do jego komentowania. Jeśli się wam spodobało, zostawcie po sobie łapkę w górę. A jeżeli uważacie, że to, co tu zobaczyliście, to było dla was troszkę za mało, to możecie też zasubskrybować mój kanał. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i czołem.